Nie muszę ukrywać, że mi osobiście Samsung Galaxy S8 wizualnie nie do końca przypadł do gustu. Inaczej jest z LG G6, które już całkiem mi się podoba, ale to, co zrobiło Xiaomi w dniu dzisiejszym, to przebija dosłownie wszystkich. Nie tylko pod względem designu, choć ten może nie wyróżnia się tak bardzo jak poprzednio wspomniane telefony, ale pod względem specyfikacji i ceny naprawdę myślę, że Xiaomi zawojuje rynek. A mowa oczywiście o ich najnowszym modelu flagowym, czyli Xiaomi Mi 6. Dzisiaj go zaprezentowano i w tym materiale przybliżę Wam jego specyfikację, a także cenę w Chinach. Zobaczymy, jaka będzie w Polsce. Tak więc zapraszam do oglądania. Zanim jeszcze przejdziemy do samego Mi 6, to chciałem Was zachęcić do subskrypcji naszego kanału. Kliknijcie czerwony guziczek na dole, aby zasubskrybować, oraz dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach. Dzięki temu nie przegapicie żadnego filmu na videotesty.pl. No ale przejdźmy już do Mi 6. Mi 6 będzie prawdopodobnie najmniejszym smartfonem flagowym w tym roku. No chyba że Apple postanowi zrobić nadal 4,7-calowego iPhone'a, nie postanowi ich powiększyć. Nic na to nie wskazuje, ale na pewno jeśli chodzi o Androida, to Mi 6 jest najmniejsza. Najmniejszy jest właściwie jej ekran, bo będzie miał przekątną 5,15 cala. Do tego, co jest ciekawe, na dole nie mamy fizycznego przycisku Home, mamy przycisk dotykowy i mamy tam również czytnik linii papilarnych, a całość jest pokryta szkłem. Mamy po raz pierwszy czytnik linii papilarnych, który jest wtopiony niejako w ekran, a właściwie w szkło, w taflę szkła, która go przykrywa. To chciał zrobić Apple, jak widać da się to zrobić, Xiaomi już to zrobiło, jak będzie w iPhone'ie zobaczymy, ale w Mi 6 wygląda to obłędnie i mam nadzieję, że działa równie dobrze. Co do designu samego urządzenia. Po bokach mamy naprawdę bardzo małe ramki, praktycznie ich nie ma, ale na górze i na dole mamy tak zwane lotniska, czyli te paski są dosyć duże, więc Xiaomi nie poszło w tą samą stronę co LG czy Samsung, ale telefon nie wygląda źle, telefon wygląda naprawdę stylowo. No i przede wszystkim mamy ten przycisk Home na przodzie, który w wielu przypadkach może być bardziej funkcjonalny, chodzi mi głównie o czytnik linii papilarnych, niż ten umiejscowiony z tyłu urządzenia, jak w Samsungu Galaxy S8 czy w LG G6. Z tyłu mamy taflę szkła. Są dostępne trzy wersje kolorystyczne. Jest dostępna wersja biała, czarna oraz ta, która najbardziej mi się podoba, fioletowa. Ma ona również złote wstawki po bokach, czyli ramki są złote, zaś tył urządzenia jest fioletowy, jak i przód. Jest również specjalna wersja ceramiczna z dodatkami złotymi. Ona jest nieco cięższa i jest nieco droższa, ale o cenach potem.
Mamy tutaj również dwa aparaty fotograficzne. Jeden jaśniejszy, tradycyjny oraz drugi nieco ciemniejszy, lecz z dwukrotnym zoomem, więc Xiaomi Mi 6 niejako chce konkurować z iPhone'em 7 Plus i właśnie do tego smartfona był on porównany podczas dzisiejszej prezentacji. Matryce w aparatach mają 12 megapikseli. Przednia kamera również została ulepszona względem poprzednika i zobaczymy, jakie zdjęcia będzie wykonywać. Wracając do konstrukcji urządzenia. Jest to urządzenie odporne na zachlapania. Nie na całkowite zanurzenia, ale na zachlapania. Według mnie zdecydowanie wystarczy, niepotrzebna jest wodoodporność całkowita. Rzadko kiedy nurkujemy z telefonem czy nagrywamy nim pod wodą, a taka odporność na zachlapania, myślę, jest bardzo przydatna. Telefon oczywiście jest dual SIM-em. Tak jak myślano, zabrakło gniazda jack 3,5 mm, więc Xiaomi nadal idzie w konkurencję taką sporą do Apple'a, gdzie chce jakby robić te telefony podobne może nieco, bo dół urządzenia również wygląda bardzo podobnie. No nie muszę wspominać chyba o tym, że mam tutaj ładowanie za pomocą USB typu C i jest obsługiwany standard Quick Charge 3.0. Wracając na chwilę do ekranu, bo powiedziałem o jego przekątnej, ale nie powiedziałem o tym, że na sam ekran jest 120 patentów. Posiada również technologię ochrony oczu, no i jest to IPS. Jak on świeci? Jestem tego bardzo ciekaw. Jeśli tam jest 120 patentów naprawdę na ten ekran, to nie wiem, jak wspaniały on musi być. Chciałbym to zobaczyć na żywo i mam nadzieję, że to mi się uda jak najszybciej. Co do procesora, mam tutaj ten sam procesor, który jest wyposażony w Samsung Galaxy S8 i S8 Plus, a jest to Qualcomm Snapdragon 835, więc najnowszy układ od właśnie Qualcomma. Dodatkowo w tym urządzeniu mamy 6 GB pamięci RAM. Jest to 2 GB pamięci więcej i tak jak w naszym filmie o wadach i zaletach S8, S8 Plus mówił Robert Nawrowski, że tam przydałoby się 6 GB pamięci RAM, to widać Xiaomi postąpiło według tego, jak myślał Robert, no i zastosowali te 6 GB pamięci RAM. Myślę, że to bardzo dobre posunięcie ze względu na to, że nie każdy smartfon teraz może się poszczycić tak dużą ilością pamięci operacyjnej. Dodatkowo podstawowa wersja ma 64 GB pamięci na dane, pamięci wbudowanej. Jest również wersja 128 GB, ale oczywiście za większą dopłatą. Przejdźmy więc w ten sposób płynnie do ceny tych urządzeń. Nie będę Wam podawał cen w juanach, bo to nie ma żadnego sensu. Postaram się od razu je przeliczyć na złotówki. Dlatego podstawowa wersja 6 GB pamięci RAM, 64 GB pamięci wbudowanej to 1400 zł. Nie, nie mylicie się, powiedziałem właśnie, że to jest 1400 zł. Gdzie w porównaniu do 4000 za Samsunga Galaxy S8 Plus, czy troszeczkę mniej, 3500 bodajże, czy 600 za Samsung Galaxy S8, no to jest naprawdę różnica, a ten telefon jest mocniejszy. W AnTuTu Benchmark osiągnął 30 tysięcy punktów więcej, oczywiście mówię o Xiaomi Mi 6, więc zapowiada się naprawdę niezły potwór. Droższa wersja, czyli 6 GB RAM i 128 GB pamięci wbudowanej, to wydatek około 1700 zł. Zaś wersja ceramiczna ze złotymi dodatkami to wydatek 1800 zł. Więc pod względem cena-jakość Xiaomi nadal nie ma sobie równych. No i mam nadzieję, że jak najszybciej ten model pojawi się w sprzedaży, że jak najszybciej będzie można go nabyć. Podobno ma wejść do sprzedaży 28 kwietnia, więc już w przyszłym tygodniu, w piątek. Więc za jakieś 2 tygodnie powinien się pojawić m.in. na gearbest.com oraz innych chińskich serwisach tego typu. Ja jestem bardzo ciekaw tego urządzenia. Planowałem zakup iPhone'a 6s lub 6s Plus w najbliższym czasie. Jednak po premierze Mi 6 strasznie zastanawiam się nad tym, czy nie przesiąść się z mojego HTC właśnie na Mi 6, bo jest dużo tańsza niż inne flagowce w tym roku, a jest naprawdę świetna, zapowiada się naprawdę świetnie i mam nadzieję, że nie będzie z nią żadnych problemów. A, no tak, bateria. Jeśli mowa o problemach, to od razu przypomina mi się bateria. Mam tutaj ponad 3000 mAh, więc przy Snapdragonie 835, który jest dosyć energooszczędny oraz dość niedużym ekranie jak na dzisiejsze standardy, myślę, że bateria będzie trzymała bardzo dobrze. Być może nawet 2 dni dla tego urządzenia będą osiągalne przy jakimś mniej intensywnym użytkowaniu, no ale myślę, że na dzień spokojnie wystarczy, nawet z zapasem. No zobaczymy, wyjdzie w praniu. Mam nadzieję, że uda mi się to urządzenie otrzymać do testów. Tymczasem się z Wami żegnam. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału ponownie, dodania łapki w górę. Zapraszam na naszego Facebooka, Instagrama, Twittera oraz na naszą grupę testerzy wideotestów na Facebooku. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie. Macie tam również link do strony videotesty.pl, gdzie zobaczycie pełną specyfikację cyferka po cyferce. Jeśli nie satysfakcjonuje Was taka forma wideo, to możecie tam zobaczyć sobie w tabelce czysto czarno na białym, jaka jest specyfikacja tego urządzenia. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!